Ponad trzynaście milionów złotych domaga się od Urzędu Gminy Ludwin w Lubelskiem Jarosław Wojtasiewicz. W dwa tysiące siódmym roku przedsiębiorca podpisał z urzędem umowę na dzierżawę dziesięciohektarowej działki, wybudował na niej wart blisko piętnaście milionów złotych ośrodek wypoczynkowy. A po zakończeniu inwestycji okazało się, że działka nie będzie nigdy jego własnością wbrew wcześniejszym zapewnieniom. Jakie to niesie skutki dla biznesu pana Jarosława, sami państwo mogą sobie wyobrazić. Sprawą zainteresował się Paweł Gregorowicz.
W tym pozwie domagają się zapłaty kwoty ponad trzynastu milionów złotych.
Gmina nie mogła nam sprzedać tej nieruchomości, gdyż jeżeli toczył się proces odnośnie zwrotu, to prawem jest to zakazane.
Jakby wiedziała, że jakiekolwiek postępowania są toczone w stosunku do nieruchomości przez byłych właścicieli, ich spadkobierców, nigdy nie zawarłaby umowy dzierżawy, już na pewno nigdy nie prowadziłaby inwestycji wartości no, ponad piętnastu milionów złotych z własnych środków.
To ja byłem inicjatorem tego wszystkiego, żeby coś w Polsce zrobić, żeby coś po nas zostało. Okazało się, no, że to wszystko jest pozbawione sensu.
I do kiedy pan przetrzymać tę rezerwację?
Ośrodek był wtedy całkowicie zrujnowany. Należał do gminy Ludwin. Rozpoczęliśmy negocjacje z gminą Ludwin odnośnie ośrodka wypoczynkowego. Te negocjacje rozpoczęły się w dwa tysiące szóstym roku, trwały ponad pół roku. Naszym celem był zakup tej nieruchomości, zaś gmina nie za bardzo wyrażała na to ochotę. Dostaliśmy z gminy Ludwin informacje i propozycje umowy. Otóż gmina Ludwin w tamtej chwili nie sprzeda nam nieruchomości, gdyż obawia się, że podzielimy tę nieruchomość na działki, a interesem gminy jest przede wszystkim pozostawienie ośrodka jako atrakcji turystycznej. Dostaliśmy informację, że gmina sprzeda nam tę nieruchomość, jeżeli dokonamy zabudowy nowego ośrodka wypoczynkowego.
Gwarantowała to umowa.
Gwarantowała to umowa. Gmina oświadczyła, że nieruchomość jest całkowicie wolna od roszczeń osób trzecich, od jakichkolwiek zobowiązań i nie wie nic na temat tego, żeby jakiekolwiek zobowiązania lub roszczenia istniały. W momencie, kiedy dokończyliśmy budowę w dwa tysiące jedenastym roku, wystąpiliśmy do gminy z prośbą, aby zgodnie z umową sprzedała nam nieruchomość.
Po paru dniach dostaliśmy informację. Po pierwsze, nieruchomość nie jest na sprzedaż. Po drugie, od dziewięćdziesiątego pierwszego roku toczy się sprawa o zwrot tej nieruchomości lub jej części byłym właścicielom.
A więc jednak jest jakaś wada prawna tejże nieruchomości, gdyż no, roszczenia są zgłoszone, postępowanie było przedmiotem e, orzekania w, sądo, w postępowaniu administracyjnym i sądowo-administracyjnym, w Wojewódzkim Sądzie Administracyjnym, jednakże no, cykl wyroków uchylających decyzje odmawiające zwrotu spowodował, że sprawa ciągle się toczy od ponad dwudziestu lat.
Sprawa toczy się od czwartego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku, kiedy to zainteresowani złożyli wniosek o zwrot wywłaszczonych w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku nieruchomości. Od tego czasu wielokrotnie w sprawie orzekały organy administracyjne. Wyroki sądów administracyjnych po złożeniu wniosku o zwrot nieruchomości zapadały w styczniu dziewięćdziesiątego czwartego roku, w grudniu dziewięćdziesiątego siódmego roku, w maju dwutysięcznego roku, w kwietniu dwa tysiące czwartego roku, w listopadzie roku dwa tysiące szóstego i w marcu dwa tysiące dziesiątego. Czyli jak łatwo policzyć, obecnie po raz siódmy zapadł wyrok sądu administracyjnego w rzeczonej sprawie.
No a wracając do tych nakładów finansowych, które no, gmina akceptowała wielokrotnie. No, na, no... Dzień dobry. My z Telewizji Polskiej jesteśmy do pana wójta. Pan, pan da mi znać, dlatego że ja to montuję jutro, więc możemy się domówić.
Mhm. Dobrze, dobrze, bardzo chętnie.
W Lublinie w ośrodku remontowym.
Proszę pana, ja tutaj nie wiem, jakoś zrozumiałem, że panu tam wszystko trzeba.
Nie, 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 nie. Ale robimy to.
Będę mówię, że ja tylko rozmawiam sobie prywatnie, to jest.
Nie, to ten dźwięk też nagrywa tylko e, obrazek tu leży, jak
Mhm.
Próbowaliśmy polubownie rozmawiać z gminą i poprosiliśmy ich tylko i wyłącznie o zwrot nakładów. Nie odszkodowania, nie kosztów faktycznych, tylko zwrot nakładów, które oni sami zaakceptowali w okresie trwania tej pięcioletniej inwestycji.
Efektem tych akceptacji, tych kosztorysów, których jest ponad dziewięćdziesiąt, gmina Ludwin zaakceptowała wydatki poniesione przez spółkę w kwocie ponad trzynastu milionów złotych.
Przekazaliśmy sprawę do Sądu Okręgowego w Lublinie.
Z, również z prośbą tylko o to, żeby gmina zwróciła nam poniesione i zaakceptowane nakłady.
W tym pozwie domagają się zapłaty kwoty ponad trzynastu milionów złotych z tytułu nakładów, jakie poczynili na nieruchomość, którą wydzierżawiono w dwa tysiące siódmym roku od tej gminy. Podnoszą również, że w dwa tysiące jedenastym roku zwrócono się do tej gminy po to, aby zawrzeć tą umowę sprzedaży, wskazano termin stawienia się u notariusza, jak i również zwrócono się o to, aby ta umowa sprzedaży została zawarta przy zrekompensowaniu nakładów, jakie spółka poniosła. I gmina Ludwin w odpowiedzi na e, tą ofertę stwierdziła, że nie będzie sprzedawała tej nieruchomości.
Dobra, no to trzymajcie się na razie.
Ja jeszcze nigdy w takiej pułapce nie byłem. Jesteśmy tutaj z rodziną i my nie mamy pojęcia nawet do kogo się zwrócić, żeby ktoś się tym naprawdę zajął. Sąd ma czarno na białym, że gmina potwierdziła nieprawdę. W ogóle się tym nie zastanawia, dlaczego tych ludzi jeszcze tolerować na salach sądowych, bo ci sami ludzie, którzy przygotowywali to oszustwo, siedzą po drugiej stronie na rozprawach. Zamiast być w jakikolwiek sposób pociągnięci do odpowiedzialności, chociażby jakiejkolwiek prawnej.
Wójt gminy Ludwin podczas realizacji reportażu swoją wypowiedź autoryzował, jednak ostatecznie wycofał się z tego i przesłał oświadczenie. Czytamy w nim, że gmina z całą stanowczością twierdzi, iż spółka wiedziała o toczącym się względem działki postępowaniu, a jej obecne działania zmierzają do wycofania się, tu cytat, z nietrafionej ekonomicznie inwestycji. Najbliższy termin rozprawy zaplanowano na wrzesień. A pan Jarosław oczywiście liczy, że gmina zwróci mu wszystkie środki. Teraz zdecydował jednak, że wycofa się z prowadzenia interesu nad jeziorem Piaseczno.